Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie, Joanna Parysz, lustro ja jestem kropka p l. Dzisiaj mamy siódmy dzień wyzwania, poczekam chwilkę, aż się pojawicie. Sprawdzę sobie, czy ja tutaj siebie mam. Mam, działa wszystko, ok. Teraz sobie tak będę sprawdzać na drugim telefonie. Chwilkę zaczekam, aż dostaniecie powiadomienie, że jestem online. Kto tam z nami jest, dajcie znać. Jak już jesteście, przywitajcie się. Dzień dobry. Kto tam z nami jest? O, Tereska, witaj serdecznie. Dołączajcie, dołączajcie i za chwilę sobie zaczniemy. Dzisiejszy dzień siódmy wyzwania z wyzwania trzydzieści dni. Jeśli ktoś jeszcze nie wie, co to jest wyzwanie trzydzieści dni, to u góry jest przypięty post, albo sobie można wpisać w lupkę wyzwanie trzydzieści dni, dzień pierwszy i też się wyświetli. I też można znaleźć w przewodnikach, jest cały dział, cześć Klaudia, jest cały dział wyzwanie trzydzieści dni. Basiu, witaj serdecznie. E, Także też tam e, wszystkie te dni po kolei, ja się tam staram e, je wstawiać, żeby były po kolei. Można sobie dołączyć w każdej chwili, najlepiej sobie zacząć od pierwszego dnia, ponieważ tam właśnie wszystko wyjaśniam, na czym to wyzwanie polega i to nie jest tak, że dzisiaj jest siódmy dzień i musisz siedem dni nadrobić w jeden, po prostu idź sobie swoim torem, możesz sobie też oglądać tutaj, możesz sobie po prostu zrobić jak chcesz tak naprawdę, ale ważne jest, żeby obejrzeć, cześć Sylwia, cześć Ewa, żeby obejrzeć pierwszy dzień, żeby wiedzieć, o co chodzi, to jest ważne, a potem to sobie możecie wybierać, jak Wam się podoba, bo to Wam ma być dobrze, Wasze życie kreujecie po prostu same. Dobrze. E, bardzo lubię liczbę siedem, nie wiem dlaczego, ale bardzo lubię. Nie mam jakoś tam, wiecie, um, takich ścieżek, że tam ona jest jakaś magiczna albo coś, ale po prostu ją e, bardzo lubię. Jak się dzisiaj czujesz przede wszystkim? W jakim miejscu swojego życia dzisiaj jesteś? Witaj Madzia, witaj Edytko. W jakim momencie Twojego życia jesteś dzisiaj? Czy jesteś z niego zadowolona? Może jesteś na przykład z jakiejś części, a z innej nie. Dziękuję bardzo, hej Haniu. O, muszę się do Ciebie odezwać. Czy czujesz się szczęśliwa? I czy wiesz, od czego zależy to Twoje szczęście? Bo to Twoje szczęście nie zależy od tego, gdzie jesteś, nie zależy od tego, z kim jesteś i co masz. Twoje szczęście zależy tylko i wyłącznie od Ciebie. I czy nie masz tak, że odkładasz swoje życie na później? Czy czekasz, aż będziesz szczęśliwa No właśnie, czy czekasz, aż będziesz szczęśliwa kiedy? I tu możemy wymieniać, nie? Kiedy schudnę kilka kilogramów? Kiedy zarobię określoną kwotę pieniędzy? Z którą na dzień dzisiejszy myślisz, że poczujesz się bezpieczna? Może wtedy będę szczęśliwa, kiedy będę mieć więcej czasu. Może wtedy, kiedy spotkam odpowiedniego partnera. Może wtedy, kiedy skończą się wakacje i wrócę do swojego normalnego rytmu. Może wtedy, kiedy skończy się remont. Może wtedy, kiedy... I tutaj pewnie każda z nas może sobie coś dopisać. Witaj, Aniu. Nie odkładaj swojego szczęścia, aż coś ci się wydaje, że uczyni ciebie szczęśliwą. Dlaczego nie możesz zacząć od dzisiaj? Dlaczego nie możesz wstać i powiedzieć: od dzisiaj decyduję się być szczęśliwa? Witaj, Kasiu. Od dzisiaj zaczynam dzień z uśmiechem na twarzy. Mogę być szczęśliwa bez względu na to wszystko. Tu i teraz. Szczęście jest w nas, musimy je odnaleźć. Tak. Czy wiesz, co się dzieje, kiedy masz takie nastawienie do życia? Wtedy właśnie nabierasz tego rozpędu. Wtedy właśnie otwierają ci się klapki. I wtedy właśnie zaczynasz widzieć rozwiązania. I słuchajcie, dziękuję bardzo, Aniu. Jestem przed wyjściem, wiecie, na miasto, to się ten, nie? Ulepszyłam, że tak powiem, jeszcze. Jestem piękna i się jeszcze ulepszyłam, żeby być jeszcze piękniejsza. Słuchajcie, dzisiaj, cześć Beatko. Słuchajcie, dzisiaj właśnie miałam dwie sesje z świetnymi moimi klientkami, z którymi prowadzę mentoring. I to, jak te osoby się po prostu zmieniają podczas tego mentoringu, to ja mówię, ja chyba teraz zacznę nagrywać w tajemnicy, żeby im pokazać po prostu tylko, a nie komuś, żeby nie było. Filmiki, jak wyglądały na przykład na początku, kiedy przyszły, a jak po prostu widać od nich to szczęście emanuje, mówią mi, opowiadają, że coś się zmienia, że w ogóle to jest, słuchajcie, niesamowite. Ja naprawdę zacznę nagrywać filmiki, bo wiecie, nie? Ja to widzę, jak ta osoba przychodzi, ma problemy i w ogóle jest taka mm, i tak dalej. A teraz jak widzę, jak rozmawia, jak tryska tą radością w ogóle, to wszystko właśnie przyciąga do naszego życia. Zobaczcie same, nie? E, czy wolicie na przykład rozmawiać z takimi osobami albo spotykać się, które siedzą, narzekają, a to jest nie tamto, a to jeszcze nie mam, wiesz, no w sumie, no dobra, mam to i to, no ale jeszcze nie do końca jestem szczęśliwa, jeszcze same zobaczcie, czy ciągnie Was do takich ludzi, którzy są szczęśliwi, którzy emanują po prostu tą energią radości, miłości. To jest przecież normalne, więc chcę, żebyście się stały takimi osobami. Zamknij sobie teraz na chwilę oczy, jeśli masz oczywiście ochotę.
Hmm. Zamknij sobie na chwilę teraz oczy i wyobraź sobie, kim chciałabyś być. Wyobraź sobie, jak chciałabyś żyć. Wyobraź sobie, jak chciałabyś spędzać czas. Jak chcesz pracować? Jak chcesz się budzić rano? Co chcesz jeść na śniadanie? Jak chcesz, aby wyglądał Twój dzień? Jak chcesz spędzać czas po pracy? Co chcesz robić dla innych? Widzisz to wszystko? Zobacz to w swojej wyobraźni. To jest po prostu Twój cel. A teraz możesz otworzyć oczy. Czy wiesz, co tak naprawdę jest Twoim celem w Twoim życiu? Czy Ty masz konkretny cel? Dzisiaj właśnie trochę porozmawiamy o celu. Po co jest nam cel? Po to właśnie, aby przede wszystkim mieć motywację, aby móc do czegoś dążyć. Chcesz coś zbudować w swoim życiu? Ja dzisiaj inspirację zamieniłam w działanie. Na razie małe kroczki, ale miałam satysfakcję. Dodam, najwięcej energii, inspiracji czerpię od Ciebie. Bardzo mi miło, bardzo się cieszę. Krok po kroku, słuchajcie. Ja do miejsca, w którym jestem, doszłam krok po kroku. To nie był ogromny skok kwantowy, że po prostu dzieją się takie rzeczy. Natomiast ja doszłam też tutaj, gdzie jestem, krok po kroku. Chcę sama decydować o każdym moim dniu. Chcę być zależna tylko i wyłącznie od moich decyzji. Świetnie. I zobacz, co chcesz zbudować w tym swoim życiu, nie? Może to jest świetnie prosperujący biznes, może to jest rodzina, może to jest... Mm, no co to może być? To, co tylko sobie po prostu jesteś w stanie wyobrazić. Na razie pozostaje wyobraźnia, a cel mam dość przyziemny. Słuchaj, Iwonko, twój cel jest twoim cudownym po prostu, do którego dążysz. Nie, zobacz, dla kogoś mój cel na przykład może być całkiem przyziemny i ktoś może nie chcieć takiego pragnienia, więc nie oceniajcie swoich pragnień też. Dla mnie na przykład, nie wiem, e, zjedzenie serka wiejskiego może być celem, dla kogoś to może być przyziemne, ale dla mnie to jest coś w ogóle wow, nie? Ja tutaj akurat podałam taki przykład, ale wiecie, o co chodzi. Nie różnicujmy tego wszystkiego. Każdy z nas ma inne pragnienia i te pragnienia są takie cudowne, ponieważ one są nasze. Na to po prostu zwracajmy uwagę. Nie myślmy o tym, że to jest przyziemne, że to tylko takie. Właśnie twój cel ma być taki, że ma cię powalić na łopatki, że masz chcieć do niego po prostu dążyć.
Co jest Twoim celem dzisiaj? Bo jasna wizja, możesz sobie to wyobrażać każdego dnia rano po obudzeniu, możesz dokładać nawet tam kolejne fragmenty, ale kiedy nie masz celu, też nie jesteś w stanie nic wtedy zaplanować. Po prostu sobie dryfujesz. Nie masz do czego dążyć. I szybko się poddajesz, bo siedzisz cały czas w tym miejscu, gdzie nie wiesz, co masz robić. Nie wiesz, w którym kierunku iść. Rozleniwiasz się, tak? I spada ci motywacja, bo niby coś chcesz, ale tak naprawdę może nie potrafisz sprecyzować, co to takiego miałoby być. I nie bądź takim chodzącym śpiochem, który by coś tam chciał, ale skupiasz się bardziej na tym, że jak niby ja miałabym to osiągnąć. Odgrywasz więc swoją codzienną rolę. Wstajesz, ubierasz się, robisz swoje i niby jesteś obecna, ale życie się toczy. A ty wstajesz kolejnego dnia i zastanawiasz się, dlaczego to tobie nie wychodzi. I kiedy zaczynasz na swoje życie spoglądać z innej perspektywy i zaczynasz widzieć we wszystkim zalety, widzieć we wszystkim pożytek, a nie wady i szkodę, to zaczynasz znajdować ten pożytek na każdym kroku. I nie jest twoją rolą walczyć z obecną rzeczywistością. Nie podoba mi się tutaj. A! Twoją rolą jest wiedzieć, czego chcesz konkretnie i dążyć po prostu do tego. Ponieważ brak takiego głównego celu w życiu to jest jak próba dotarcia do celu bez mapy. I zastanów się, czy chcesz dojść do jakiegoś miejsca, które ci się podoba, czy chcesz siedzieć w zastanawianiu się, jak coś osiągnąć, mając tylko nadzieję, że może kiedyś ktoś, że może kiedyś ktoś coś za mnie zrobi, że może kiedyś ktoś się pojawi, że może kiedyś jakaś okoliczność wpłynie na to, że ja zacznę być szczęśliwa. W życiu idziesz albo do przodu, albo się cofasz. I kiedy jednak wyznaczysz ten swój cel, to możesz iść w jego po prostu kierunku. I jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o celu, jak wyznaczać cele, jak ustalać cele, czy to jest naprawdę Twój cel, czy tylko tak Ci się wydaje, obejrzyj live numer pięćdziesiąt dwa, znajdziesz go w przewodnikach albo jak wpiszesz w lupce live pięćdziesiąt dwa. Tam właśnie opowiadam o tym. Jasny cel, czy Ty go masz na dzień dzisiejszy. A dla tych osób, które chcą ze mną popracować nad swoimi finansami, stworzyłam wakacyjny pakiet szkoleniowy Fundament. To jest pierwsze szkolenie, które się tam znajduje. Warto jest zbudować mocny fundament, słuchajcie, swojej wiedzy, tak? Wprowadzając to w praktykę.
Uporządkujesz albo poznasz krok po kroku prawo założenia, zależy w jakim miejscu się teraz znajdujesz, tam jest wszystko od A do Z. Także jest to szkolenie i dla osób początkujących, i dla osób zaawansowanych. Dowiesz się, jak manifestujesz z pola kwantowego, nauczysz się medytować, w pakiecie również są właśnie medytacje, nauczysz się, jak tworzyć filmy umysłu i nakarmić dosłownie swoją podświadomość obrazami. Plus dwa wspaniałe programy w tym pakiecie, Twoje Imperium Finansowe, gdzie opowiadam między innymi właśnie o procesie manifestacji moich firm i program Magia Pieniędzy, gdzie gramy w grę o pieniądze, a wisienką do pakietu tego wakacyjnego jest konsultacja indywidualna ze mną, jeden na jeden. I ta cena, zaraz Wam tutaj wrzucę link, obowiązuje tylko przez tydzień i jest tylko dziesięć miejsc, także zapraszam serdecznie. Zaraz Wam tutaj link wstawię z innego telefonu. Hop, udało się. Także jeśli ktoś jest zainteresowany, to serdecznie zapraszam. Witaj, Dorotko, ja już kończę, ale będziesz sobie mogła za chwilkę odsłuchać. Mam nadzieję, że dalej uczestniczycie w wyzwaniu, że się nikt nie poddał. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie wpisy. To jest piękne, co piszecie, jak zmieniacie swoje życie. Powiem Wam, mega mi się to po prostu podoba. Jest to po prostu cudowne. Odkrywacie tam po prostu krok po kroku siebie. Cudownego wieczoru Wam życzę. Do jutra. Nie wiem, o czym jutro porozmawiamy. Witaj, Beatko. Ja mam duże cele, ale mam też dużo paradygmatów, które mnie zatrzymają. Można je po prostu zmienić. E, witaj, Kasiu. E, słuchajcie, jeśli masz jakiś, jakąś zagwozdkę i nie wiesz, jak ją rozwiązać, a chcesz, żebym poruszyła tutaj e, w wyzwaniu naszym trzydziestodniowym, cześć Kasiu, e, to napisz do mnie na priv, a ja bardzo chętnie po prostu tutaj wytłumaczę i zapodam ten temat. Do zobaczenia, buziaki, pa pa.